Witam w kolejnym odcinku replika z gatunku tych dla początkujących lub tych z mniej zasobnym portfelem lub po prostu jak chcecie kupić karabin dzieciom. G trzydzieści sześć od firmy Double Eagle w bardzo fajnym pudełku, bardzo innowacyjnym. Możecie sobie wyjść z nim na spacer albo wyjść ze sklepu i pójść tak do metra. Nie, to nie będzie najlepszy pomysł. Zobaczmy, cóż nam zapakował Chińczyk w pudełko. No cóż, mamy tutaj dużo folii, a więc zrobimy unboxing. Dobra. W pudełku mamy karabin Charger, co wskazywałoby, że mamy tu ładowarkę i właściwie tak, mamy tu prostą ładowarkę sieciową. I proszę, mamy tutaj laserek, ale metalowy i z pełną regulacją, więc nie jest źle. Mamy tutaj cały montaż do tegoż laserka. Mamy tutaj trzy baterie typu A A A, zapewne do tej jakże taktycznej latarki, którą dostajemy w komplecie. Oraz mamy tutaj prosty kolimatorek. O. I zapomniałbym, mamy jeszcze pasek, paczkę kulek i baterię do kolimatora. Jeżeli, no tak, nie mamy zamontowanej, a więc musimy sobie zamontować. Wyjmijmy to, co nas najbardziej interesuje, czyli replika. W środku mamy jeszcze oczywiście wycior i silikon. Oddajemy pudełko Paziowi.
Replika jest repliką, tak jak już powiedziałem, z gatunku tych dla początkujących, a więc jest to replika dość lekka. Body jest wykonane z tworzywa. I właściwie w każdej giecie body jest wykonane z tworzywa, natomiast jest to replika, która oprócz tego, że ma body z tworzywa, to ma jeszcze plastikowy gearbox. Czyli jest to replika typowo dla osób początkujących. Natomiast ciekawostką jest to, że jest to wersja z <clears throat> plastikowym, aczkolwiek jak podaje producent, gearboxem <laughs> wzmocnionym. Znaczy wzmocniona jest niby moc, ponieważ poprzednie wersje miały około stu trzydziestu F P S ów. To jest już jak na repliki plastikowe demon mocy, bo ma według producenta około dwieście dwadzieścia. No oczywiście za chwilę to zmierzymy. No i dobra, zobaczmy, cóż mamy tutaj. Zaczynając jak zwykle od tyłu. Kolba. Kolba właściwie nie bardzo różni się od kolb znanych z droższych modeli. E, mamy tutaj ucho do zawieszenia. Ucho jest z tworzywa, więc raczej ostrożnie. Kolba jest tak samo składana, więc wciskamy ten przycisk i składamy ją na bok. Z powrotem zatrzaskuje się sama. Tutaj mamy już ucho do zawieszenia takie, znaczy wzmocnione, a więc tu już mniej bym się bał na tym zawie-, zawieszenie montować i biegać. E, tu zamiast pina znanego z droższych wersji widzimy po prostu śrubę krzyżakowe, którym skręcone jest body. Selektor ognia, jak widzicie, jednostronny. W droższych wersjach mamy dwustronny działający. Tutaj selektor jest jednostronny i obrazki, które nie pozostawiają złudzeń, a więc przekreślony pocisk, czyli nie strzela, pojedynczy, czyli ogień pojedynczy i mamy tutaj trzy pociski, a więc ogień ciągły. Jak słyszycie, zapewne selektor chodzi z bardzo wyraźnym klikiem, tak więc to akurat na duży plus. Tutaj mamy nazwę i inne warningi, e, gniazdo magazynka. I z tego co widzę, to nie będzie ono kompatybilne z gniazdami magazynka od droższych modeli. Rączka przeładowania, która tutaj nie działa, jest po prostu jednym odlewem z tworzywa, a więc nawet nie próbujmy jej otwierać. Tutaj mamy otwierany hop-up, co jest dość fajne, bo w tych replikach bardzo często jest to tylko taki suwak, którym ten hop-up możemy... Znaczy właściwie tam nie ma prawie regulacji, jest tylko po prostu lekko przesuwany. Tutaj możemy odciągnąć i widzimy pokrętło do regulacji hopka. I wygląda to na taką całkiem normalną komorę z normalną regulacją hop-upu, co jest nowością w tak tanich replikach.
Tak więc kolejny plusik dla Double Eagle'a. E, jadąc dalej, mamy tutaj przyrządy celownicze i mamy tutaj, jak widzimy, przyrządy przeziernikowy lub tradycyjną szczerbinkę. I dodatkowo możemy sobie ją, jak widzicie, regulować. Jest to śruba, którą regulujemy w płaszczyźnie pionowej, czyli po prostu góra-dół, a tutaj, spróbujemy to pokazać, w tej wnęce mamy małą śrubkę, którą regulujemy w płaszczyźnie poziomej, czyli lewo-prawo. W zasadzie po odciągnięciu można to wkręcić nawet paluchem i działa. Długa szyna R I S, na której możemy sobie zamontować dodatkowe akcesoria, co za chwilę zrobimy. Boczna szyna R I S, dolna, tak więc mamy gdzie sobie tą całość dodatkowych gadżetów zamontować. I aby dostać się do baterii, tutaj mamy przycisk. Nie wybijamy pina, jak to ma miejsce w droższych wersjach, gdzie pin jest tutaj. To po prostu naciskamy przycisk i odsuwamy front grip. I tutaj mamy baterię. Część z Was pewnie zauważyła w czasie unboxingu, że nie było baterii w komplecie. Więc ta bateria jest tutaj. Jest dość, powiedzmy, ciasno włożona. Mamy tutaj wtyk mała Tamiya. Jest to o tyle fajne, że nie musimy przy zakładaniu. My zmienimy to na baterię wcześniej naładowaną. Paś naładował. W tym wypadku wyjątkowo nie polecamy lipo, ponieważ moglibyśmy zarżnąć tą replikę po prostu lipo. Bateria ma siedem i dwa wolta i sześćset pięćdziesiąt pojemności. Tak więc pojemność niezbyt duża. Wkładamy ją w prowadnicę i tutaj ona się nam zatrzaskuje. Bardzo fajny motyw, nigdzie nam to nie lata, nie przesuwa się. Nie musimy tego dziwnie trzymać, wkładając front grip. Potem tylko podpinamy i chowamy wtyczkę i kable również w specjalnie do tego przeznaczone miejsce. Także tutaj naprawdę się Chińczyk postarał i przemyślał. Właściwie jak widzicie, nawet w ten sposób w dół trzymając, nic nam tu nie wypada. Nic nie musimy przytrzymywać. Po prostu wsuwamy front grip i zatrzaskuje nam się sam. W tej chwili replika jest już gotowa do strzału.
Zajmijmy się teraz magazynkiem. Magazynek jest to <clears throat> high cap o pojemności zapewne około trzystu pięćdziesięciu kulek. I co ciekawe, high cap wygląda na... Znaczy wygląda tak jak wszystkie high capy z rodziny G trzydzieści sześć. A więc mam podejrzenia, że te high capy od droższych modeli również będą pasować. Ale to za chwilę jeszcze sprawdzimy. Paziu, skołuj magazynek. Ha, Paziu skołował magazynek. Proszę bardzo. Sprawdzimy high capa od Cymy. Od tych oczywiście droższych modeli. Teoretycznie, tak na oko, właściwie są dokładnie takie same. Troszeczkę inna klapa. Łączniki magazynków również pasują. Tak więc jak widzicie, możemy sobie to łączyć z magazynkami innych firm. Zaraz przetestujemy, czy będzie podawało kulki. Mamy baterię, może załadujemy magazynek. W teorii to ma dwieście dwadzieścia F P S ów, a więc my użyjemy kulek dwójek, ponieważ będziemy to mierzyli na chrono, ale myślę, że tutaj nadal jednak piętnastki mogą mieć większy zasięg. Chociaż przy dwustu dwudziestu, jeżeli to naprawdę będzie dwieście dwadzieścia, to myślę, że już i dwójkami można trochę zasięgu znaleźć, złapać cokolwiek. Sypiemy kulek na bogato. Wkręcamy. Od razu załadujemy też magazynek Cymy. Widać różnicę, Cymy jest taki półprzezroczysty. I zobaczymy od razu, czy podaje nam też z magazynka Cymy. Dobra, teraz załóżmy wszystkie dodatkowe gadżety. Karabinek mamy już, jak widzicie, złożony. Dołożyliśmy tylko chwyt przedni, który oczywiście jak chcecie się dowiedzieć jaki, gdzie i za ile, to gdzieś tutaj będzie w adnotacjach. Latarka. No może nie świeci tak, żeby wypalało przeciwnikowi oczy, no ale coś tam świeci. Laser metalowy, co ciekawe, z pełną regulacją i działa. I prosty kolimatorek, w którym mamy jeden punkt celowniczy, czyli krzyż. I w teorii nawet regulowany. Tak więc jest szał. To jest oryginalny magazynek. Zakładamy ochronę oczu. W końcu dwieście dwadzieścia F P S ów. To już może gały wybić. No i zobaczmy, jak Gietka strzela. Ogień pojedynczy.
Jak na taką replikę to nawet przebija karton. A to nie zawsze się zdarzało. Zobaczmy ogień ciągły. A, moment, moment jeszcze. Laserek. No, jak widzimy, laserek nie jest zbyt dobrze ustawiony. Latarki to raczej nie zobaczymy. Mamy za dobre oświetlenie. Że jak na replikę dla początkujących, to w zasadzie całkiem nieźle. Zobaczmy od razu magazynek od Cymy. Wpiął się. Kulki podało, więc w teorii powinien działać. No. Jak widzicie, jest kompatybilny. Jak na replikę dla początkujących, to całkiem niezła siła ognia. Widać, że rzeczywiście te F P S-y są trochę większe niż zazwyczaj w takich tanich replikach. Zobaczymy, ile ma gietka. Producent podaje dwieście F P S-ów, ale po tarczy widać było, że ma raczej więcej niż standardowe plastikowe gearboxy. dwieście siedemdziesiąt dziewięć, dwieście osiemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt siedem. Także całkiem nieźle, jak na tanią replikę z plastikowym gearboxem, dwieście siedemdziesiąt F P S-ów, to chyba będzie rekord. G trzydzieści sześć od Double Eagle. Plastikowy gearbox, plastikowe body i mamy tylko półtora kilograma. Tak więc jak ktoś szuka czegoś na początek, czegoś dla dzieciaka, yy, lub właśnie ma bardzo niski budżet, no to tutaj z karabinów dla początkujących mamy coś, co przynajmniej wyróżnia się trochę mocą. Tak więc polecam.